Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie. Znajdź te wartości parametru m, dla których równanie, no i tutaj mamy je wypisane, ma dokładnie trzy pierwiastki rzeczywiste. Oblicz te pierwiastki. Jak patrzymy na to równanie, to widzimy, że ma formę iloczynu dwóch wyrażeń, który ma być równy zero. Wobec tego no, któreś z tych wyrażeń musiałoby być równe zero. Czyli zapiszemy sobie x kwadrat, odjąć dwa x, dodać m minus dwa to się równa zero. A druga możliwość jest taka, że to drugie wyrażenie, czyli wartość bezwzględna z x minus jeden odjąć m plus jeden będzie się równało zero. No dobrze, no to teraz tak, to nie jest najłatwiejsze zadanie. Już tu przygotowałem układ współrzędnych, ponieważ zastosuję metodę graficzną. Zresztą proponuję Ci zawsze, jeżeli masz wartość bezwzględną z x w jakimś równaniu i jeszcze w tym równaniu jest parametr, gorąco polecam w każdym takim przypadku metodę graficzną. No i teraz zrobimy tak, tutaj przekształcimy sobie, przenosząc m na prawą stronę, to tutaj będzie minus m i jeszcze podzielę na minus jeden, żeby było m, czyli będę miał wtedy tak, minus x kwadrat plus dwa x dodać dwa, to się równa m i wyznaczyłem sobie po prostu to m i teraz jeszcze sobie oznaczę to wyrażenie po lewej stronie jako f od x. Natomiast tutaj mam drugą część, no też przeniosę sobie m na prawą stronę i już nie muszę mnożyć, no bo mam to m z plusem. No i teraz oznaczę sobie jeszcze tutaj to jako funkcję g od x. Teraz postaram się narysować wykresy funkcji f i g i problem rozstrzygnąć graficznie. Zależało mi na tym, żeby tu i tu było m, żeby narysować jedną prostą na wysokości m, która by mi przecięła obydwa te wykresy jednocześnie, żebym zobaczył, ile razem w sumie te równania mają rozwiązań. Zacznę od narysowania wykresu tej funkcji tutaj z wartością bezwzględną. Wartość bezwzględna z x minus jeden dodać jeden. Po pierwsze użyję takiego typowego wykresu wartości bezwzględnej z x, który wiadomo jak wygląda, to jest mianowicie e, takie charakterystyczne V, prawda? Więc tutaj jest w tym, e, ma taki jakby wierzchołek w punkcie zero, zero, fragment prostej y to się równa x, fragment prostej y to się równa minus x. No i teraz ten wykres sobie przesuniemy, ponieważ tu jest x minus jeden, no to o jeden w prawo, jest jeszcze na końcu plus jeden, więc o jeden w górę. No to w takim razie będzie to wyglądało tak, że tutaj będzie fragment też tej prostej y równa się x, on tutaj zostanie. No natomiast tutaj będzie drugi fragment, tutaj akurat przesunięty z tego punktu w lewą stronę do góry. No i już mamy ten wykresik. Ja może usunę tutaj ten pierwotny wykres, dlatego że Za chwilę jeszcze będę musiał narysować wykres funkcji f, żeby tutaj nie zaciemniać, usuwam tamten wykres. I teraz f od x jest funkcją kwadratową, jej wykresem jest parabola, czyli obliczymy sobie wierzchołek, najważniejszy punkt na paraboli, P to będzie minus b nad dwa a, czyli to jest jeden. Natomiast Q mogę obliczyć jako f od p, czyli f od jeden, no to mam minus jeden plus dwa plus dwa, więc to jest trzy. W ten sposób znalazłem wierzchołek tej paraboli, on ma współrzędne jeden, trzy. Wierzchołek, czyli najważniejszy punkt na paraboli, już go mogę tutaj zaznaczyć, no ale oczywiście nie jest to punkt jedyny, czyli muszę wyznaczyć sobie jakieś inne punkty. W tym celu może tutaj no, zmontujemy sobie taką niewielką tabelkę. Dla wierzchołka x jest równe jeden, w takim razie ja sobie wezmę większe x, dwa, trzy, cztery i poobliczam wartości. Dla dwójki mam minus cztery plus cztery, czyli zero plus dwa, więc dwa. Dla trójki mam minus dziewięć plus sześć, czyli minus trzy plus dwa, więc minus jeden. Dla czwórki mam minus szesnaście plus osiem, czyli minus osiem plus dwa, czyli minus sześć. No i teraz mogę zaznaczyć kolejne punkty. Są to takie punkty jak dwa, dwa, trzy minus jeden oraz jeszcze cztery minus sześć, no to tutaj gdzieś tutaj już na kraju. No i oczywiście oś symetrii, która przechodzi przez wierzchołek, pozwala mi te punkty odbić, a więc będę miał też punkt zero, dwa. Tutaj ten punkt będzie się znajdował, jego obraz symetryczny w tym miejscu, no i jeszcze tutaj na dole. No to już mogę sobie połączyć takim parabolicznym kształtem. O, jeszcze tutaj wygładzanie, no i mamy już mniej więcej wykres tej funkcji f. I widzimy, jak to wygląda. I teraz tak, skoro mamy tutaj równania z parametrem, czyli f od x to się równa m, g od x to się równa m, no to tak jak już mówiłem wcześniej, narysuję prostą na wysokości m i zobaczę, na jakiej musi być wysokości, żeby to równanie dane miało trzy pierwiastki, czyli żeby ta prosta się w sumie trzy razy przecięła z tym pomarańczowym, zielonym wykresem, żeby w sumie były trzy rozwiązania. No tutaj widzimy, że jest za nisko, są tylko dwa rozwiązania, ale jeżeli podjadę sobie tutaj na wysokość jeden, no to tutaj już będę miał łącznie trzy rozwiązania, trzy takie punkty przecięcia. Nieco wyżej mam aż cztery punkty, czyli niedobrze. Tutaj mam dwa punkty, tu znowu są cztery, ale tutaj jest jeszcze takie miejsce, gdzie mam trzy punkty wspólne z tą prostą i wyżej już będą tylko dwa punkty wspólne, więc to mnie nie interesuje. Może sobie jeszcze tutaj zaznaczę te punkty takie wspólne, żeby było bardzo dokładnie widać, że mamy trzy rozwiązania i to się dzieje w dwóch przypadkach, mianowicie tak, no tu jest oczywiście m równe jeden, prosta na wysokości jeden i tutaj jest m równe trzy. Czyli w tym momencie określiliśmy, dla jakich wartości parametru m to równanie ma dokładnie trzy pierwiastki rzeczywiste. To jest dla m równego jeden i dla m równego trzy. Teraz jest jeszcze polecenie oblicz te pierwiastki. W takim razie sobie tutaj na początek przyjmiemy, że to jest m równe jeden i dla m równego jeden będziemy rozwiązywali te równania. No to tutaj sobie mogę podstawić, prawda? Czyli napiszę minus x kwadrat, dodać dwa x, dodać dwa to się równa jeden.
Czyli po przeniesieniu mamy minus x kwadrat plus dwa x plus jeden to się równa zero. No i obliczamy oczywiście deltę. Delta to będzie dwa do kwadratu, czyli cztery, odjąć cztery razy minus jeden, czyli plus cztery, a więc będzie osiem. Pierwiastkiem z delty będą dwa pierwiastki z dwóch. No rozwiązania będą niewymierne. No to sobie obliczmy po kolei. X jeden to się równa, to będzie tak, minus b, czyli minus dwa odjąć pierwiastek z delty nad dwa a, to jest minus dwa. No to mogę tutaj sobie skrócić przez minus dwa, znaki mi się zmienią, otrzymam jeden plus pierwiastek z dwóch. Natomiast x dwa to będzie minus b, czyli minus dwa plus pierwiastek z delty nad dwa a. Znowu mogę skrócić to przez minus dwa ze zmianą znaków, no to otrzymam jeden odjąć pierwiastek z dwóch. No to równanie kwadratowe już rozwiązałem, jeszcze zostało mi równanie z wartością bezwzględną. Wartość bezwzględna z x minus jeden dodać jeden, to się równa jeden. No to będzie coś takiego, że wartość bezwzględna z x minus jeden równa się zero, czyli x minus jeden musi się równać zero, a więc prosto stwierdzam, że x równa się jeden. No i widzisz, tutaj teraz już y, mamy dla m równego jeden te pierwiastki równania, mianowicie jeden plus pierwiastek z dwóch, jeden minus pierwiastek z dwóch, no i liczba jeden. Natomiast teraz jeszcze tylko zostało nam to, żeby obliczyć dla m równego trzy, bo to jest też takie m, kiedy dane równanie powinno mieć trzy pierwiastki. No i oczywiście zacznijmy od równania kwadratowego, minus x kwadrat plus dwa x plus dwa to się równa trzy. No to otrzymamy coś takiego, minus x kwadrat plus dwa x i tutaj będzie minus jeden to się równa zero. No i w takim razie delta, delta tutaj będzie równa cztery odjąć cztery, czyli delta będzie równa zero, a więc jest tylko jedno rozwiązanie tego równania kwadratowego. X zero to się równa minus dwa nad minus dwa, czyli to będzie jeden. Natomiast jeżeli chodzi o to równanie z wartością bezwzględną, mamy coś takiego. Wartość bezwzględna z x minus jeden dodać jeden to się równa m, czyli to się równa trzy. No to w takim razie będę miał wartość bezwzględna z x minus jeden to się równa dwa. Może tutaj sobie oddzielę takie miejsce, żeby dokończyć. Wiadomo, że tutaj rozbijam to na dwie części, x minus jeden to się równa dwa lub x minus jeden to się równa minus dwa, czyli oczywiście prosto mamy x równa się trzy, x równa się minus jeden. To są te rozwiązania równania z wartością bezwzględną. No to podsumujmy, dla m równego trzy mamy rozwiązania, mianowicie jeden, mianowicie trzy, mianowicie minus jeden. Ktoś by powiedział, no przecież to widać tutaj dokładnie na tym rysunku, po co to obliczać, ale jednak zauważ polecenie, masz oblicz. Musisz dokładnie wykonywać polecenia, jeżeli jest napisane oblicz, to trzeba je obliczyć, a nie można ich odczytać z rysunku. No chyba że jest takie neutralne polecenie podaj, wyznacz, no wtedy odczytaj z rysunku, można, można spojrzeć na rysunek.
jeśli jest to łatwe do odczytania. Zadanie jest zrobione, ja Cię bardzo serdecznie zapraszam do kolejnych moich filmów.